Dobry wieczór Państwu. Dla kanału Cafe Latte Beata Rybarska. Drodzy Państwo, muzyka disco polo, z czym nam się kojarzy? Głównie z prostotą, wiejskością, a nawet przaśnością. Jednak w tej wsi powstał zespół, który przeczy takim stereotypom. Stoję właśnie przed domem państwa Cabałów, gdzie ojciec, syn i wnuk założyli zespół, a pierwszą swoją płytę zatytułowali Oblicza Mickiewicza.
Chodź, tatuś, chodź, tatuś, bo będziemy z tej strony, wiesz, tatusiu, będziemy tu.
Dzień dobry panom.
Dziadek, dziadek.
O, tak?
Bo ja w sprawie tego umówionego wywiadu.
Nie słyszę pani w ogóle, co?
W sprawie tego umówionego wywiadu.
A, wy, to momencik, tylko tatusia uśpimy.
No.
No, młody, słuchaj, bo wywiad będzie, jakbym czegoś nie wiedział, to mi podpowiesz, dobre?
To. No. No.
Żebym na debila nie wyszedł, nie?
No.
No. Jak nie będę wiedział, to ci pokażę piątkę drwala i ty mi podpowiesz, nie?
No. No.
No, piątkę drwala ci pokażę.
Co?
Piątkę drwala ci pokażę i wtedy mi podpowiesz, nie?
A no, no, no! Ty w necie ci sprawdzę i ci powiem, nie?
Żebym na debila nie wyszedł.
No, no!
No, no, no.
No.
Ojciec, budź się, telewizja! <laughs>
O, a panu to co się stało?
A tatusiowi, a widzi pani, taki pech. Tatuś właśnie z koleżankami wychodzili z kółka różańcowego. I przypadkowo trafili na paradę gejów.
Nie no, wie pan, ale co geje pana pobili?
Ja wiem, czy pobili geje, no kto tu zaczął, to teraz pani nie dojdzie. Nie dojdzie pani.
No.
No nie, podobno jakiś tam jeden gej miał z tyłu dziurę po parasolu. Ale wiadomo, czy sam se jeden z drugiej takiej dziury nie zrobił? Że zastanówmy się, na zdrowy rozum, na cholerę starszemu człowiekowi, katolikowi jest potrzebna nowa dziura w geju.
No.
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 Nie? No.
No.
Jezu, coś się dzieje! Coś panu się dzieje.
Młody, zejdź z kroplówki, tacie.
O kur... Dziadek, te kabelki, no weź, to kurka jakoś.
Gdzie jest moja sztuczna szczęka?
Co? Ej! Dziadek, puszczaj mnie, puszczaj mnie!
Dejże mu, ej, ojciec, puść go, cholera jasna, dejże mu spokój dziecku.
Kurde.
Jemu potrzebna jest twoja sztuczna szczęka jak gejowi zęby w dupie.
No.
Możemy?
Dziadek!
Szczękę oddaj, chamie.
Możemy zaczynać?
Może, a to nagrywa się już?
No tak.
Aha, to młody, weź mi, włosy mi popraw.
Co?
No. Dobra, i z tyłu jeszcze. Co ty to robisz?
No, już dobrze jest.
Możemy.
To...
Tak i dobrze.
To kamera tu, nie? Czy tu?
Tak, proszę. Pierwsze pytanie, proszę pana. Proszę mi zdradzić, jaki jest podział pracy w waszym ansamblu?
A dobre pytanie to jest właśnie. Ansamblu. <laughs> Ansamblu.
Ansambl.
Ansamblu.
Co to jest ansamblu?
Co ty to robisz?
Tatuś, bo jest taka aplikacja, że nie trzeba pisać. Wystarczy powiedzieć.
Co ty robisz, żebyśmy na debila wyszli tu?
Panowie, spokojnie, spokojnie, ja zapytam inaczej. Proszę powiedzieć, kto czym zajmuje się w waszym zespole?
Aha, to wiem. Ja piszę teksty, a syn kompromituje muzykę.
A dziadek?
A dziadkowi w szpitalu organy ukradli.
<laughs>
Synek,
Co?
przełącz mi to na jakiś serial. Ciągle te skoki i skoki.
Jakie skoki, ojciec? To nie są żadne skoki, to jest twoje EKG.
To widzisz, to na takie głupoty pieniądze z abonamentu idą.
Weź się, ojciec, tak.
Seriale o EKG kręcą. Szczękę mi oddaj, chamie jeden.
Spokojnie, spokojnie. To ja teraz dziadka spytam.
Wywiad jest, ojciec, no.
Proszę powiedzieć, czy jest pan dumny z synów?
Ojciec pyta się pani ciebie coś.
Co?
No.
Proszę pana, pytam, czy jest pan z nich dumny?
Do trumny. Ta pidżamka jest do trumny.
To może lepiej porozmawiajmy o muzyce. Czyli pan tworzy muzykę, tak?
No.
No to proszę powiedzieć coś więcej.
No.
A pan potrafi powiedzieć coś więcej niż tylko no?
No, no.
No, mówi, tylko telewizja dzisiaj, nie?
No.
To taki stremowany, nie?
No.
Dobrze, to jednak wróćmy do tekstów, bo pan tworzy teksty, tak?
Tak, ja tworzę. Właśnie jak jadę autobusem, a do roboty jadę autobusem zawsze, to jak wymyślę se ryma jakiegoś, to se na bilecie zapisuję. I na każdym bilecie mam rym jeden, no.
No.
To bardzo interesujące, czyli tak 12 miesięcy w roku, no to jakieś ponad 300 rymów rocznie, prawda?
No nie wiem, jak to pani policzyła, bo nam to inaczej wyszło trochę, nie?
No.
Nam 12 wyszło.
Ale pan mówił, że no przecież na każdym bilecie, tak?
No, ale ja miesięczny kupuję.
I grudzień, nie? Ostatni.
Że w takim razie, jakie rzeczy pana inspirują?
Moją inspirują jest. Inspirują jest moją.
Jest i
Jest, o!
o jakie on ma inspiruje różne to, o.
Rany ju, o!
Jakie?
Szopkin, Chopin,
Shopping, nie shopping, shopping.
Chopin!
Chopin!
Chopin moją inspirują jest.
Tak?
Wie pan, to jest bardzo zaskakujące. A któż pana zaraził Chopinem?
<laughs> Dziadek.
<laughs> Pamiętasz tego Chopina, co dostał na imieniny? <laughs>
Powiem ci, że do Poloneza wszystko pamiętam, a potem to już nie bardzo.
Wyście mi go chamy wypili, dlatego lodówka jest pusta. Szczękę mi oddaj, buraku.
Byś się nie kompromitowałbyś się bez tej szczęki, wiesz?
Szczękę oddaj, chamie.
Panowie, jeszcze wróćmy do wywiadu, dobrze? Jeszcze parę pytań tylko. Panowie, wasza ostatnia, no a zarazem i pierwsza płyta nosi zaskakujący tytuł Oblicza Mickiewicza.
Tak.
Proszę powiedzieć, skąd taki pomysł?
Po prostu pomysł jest taki dlatego, że ja, to i to rodzina powiedziała, syn i ojciec i matka i córka i wszyscy, że ja jestem w połowie jak Mickiewicz, Adam.
O, a któraż to pana połowa jest tożsama z Adamem Mickiewiczem?
Pierwsza.
Proszę?
No ja mam na imię Adam. Na drugie Cyprian, Kamil.
I Norbi.
No.
Norbi?
Dziewczyny są w Biedronce. Dziadek to śpiewa nawet.
No.
Wie pan, ale mnie jednak chodziło raczej o twórczość, która jest przepojona poezją, prawda?
Ma nie ogar.
No, u nich to jest głównie wszystko przepojone.
Ojciec!
Szczękę oddaj mi.
Czyli pan po prostu porównuje się do naszego wieszcza, tak?
A dlaczego nie? A czytała pani moje poezje? Łany zbóż ktoś czytał na przykład?
No nie, akurat z tego nie.
No. No młody dejże mi miesięczny ze stycznia.
Ale nie, ojciec, łany zbóż są z maja.
No to czy z maja, no.
No, z maja.
I proszę, jest poezja i przepojona i pięknie. I wszystko. Gdy stoję sobie wiosną i wszystko pachnie sosną, widzę łany zbóż, ziemniaków. Samo to spojrzenie gasi mi pragnienie. Jest, no. Ty, a z bitem?
Zaraz, moment, tatuś, puścimy z pani z bitem, bo nie klei.
Z bitem jest jeszcze lepiej.
No, jedziemy.
1, 2, 3, 4.
Gdy stoję sobie wiosną i wszystko pachnie sosną, widzę łany zbóż ziemniaków. Samo to spojrzenie gasi mi pragnienie. Dziadek się nawet wzrusza i ożywa mu dusza, gdyż wie ten człowiek doświadczony, że nawet z jednej tony butelek są miliony. Pan Tadeusz, Pan Tadeusz, piją miasta, piją wioski. Pan Tadeusz, Pan Tadeusz, bo to jest eliksir boski. Pan Tadeusz, Pan Tadeusz, piją miasta, piją wioski. Pan Tadeusz, Pan Tadeusz, bo to jest eliksir boski.
Je, je! Je, je! Je, je! Widziała pani, żeby Mickiewicz miał taki szał kiedy?
Dobrze, w takim razie ostatnie pytanie. Czytał pan kiedyś swoje teksty na trzeźwo?
Jakoś tak nie było jeszcze okazji, nie?
No.
<laughs> Co?
Synek, synek, daj mi kompotu, bo się zgrzałem.
Dobre, pani się napije z nami kompotu?
Proszę pana, bardzo chętnie, teraz to już mi jest wszystko jedno po prostu.
No, bo to taki, wie pani, kompot domowej roboty, wie pani? Z wiśni.
Sam wyściskałem.
No. Dziadek wiśnie haluksami ugniatał, także elegancko. No, proszę bardzo, śmiało. Smacznego. No. Proszę bardzo, smacznego.
A pan nie pije?
Ja się brzydzę.
Ale że to jest z wiśni, to czemu takie żółte?
To jest moja tajemnica.
O, co?
Co to było?
Coś ty tam?
Wy, co to było? Kurka!
Tatuś, ale masz szczęście, kurde.
Co?
Popatrz się. Szczęka się znalazła.
O,
No.
Szlag dziadek, no!
to ty masz szczęście, bo była pożyczona.
Co? Tak? Aha. Co się stało?
O Matko Boska, ja chyba też coś połknęłam.
No to wie pani co, no mówię, kompot z wiśni to jakaś pesteczka mogła zostać, wie, no to no. A to trzeba, wie pani, popić, przepić, popchnąć i wypchnąć.
No, ale ma pani szczęście, że z mojego kubka pani nie piła.
No. Tu kurde, tu była niespodzianka była, kurde.
Będziesz chamie odkupywał.
Co znowu?
W tej szczęce nie ma jednego zęba. A to był mój ulubiony ząb z dziurą.
A ty cholera, ojciec, a na co ci potrzebny ząb z dziurą?
W tej dziurze zawsze se jedzenie na później trzymałem.